Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Dzień dobry Państwu, witam w cotygodniowej audycji Samorządowy Jarocin. Witam wiceburmistrza Jarocina, pana Bartosza Walczaka.
Dzień dobry pani redaktor i dzień dobry państwu.
A dziś będziemy rozmawiać o pieniądzach, o pieniądzach, które gmina Jarocin ma szansę pozyskać z dofinansowania. Są już w tej sprawie też decyzje co do tych dofinansowań. Jedno z nich to rządowy program odbudowy zabytków z przeznaczeniem na konserwację i renowację obiektów sakralnych w gminie Jarocin.
Tak, zgadza się i na ten cel e, udało się pozyskać dotacje między innymi dla parafii w Cielczy, dla parafii w Wilkowyi e, i, i w ramach tych zadań w Cielczy m, będzie renowacja i konserwacja dachu oraz ścian kościoła. W Wilkowyi odbędzie się rewitalizacja zabytkowego parku wraz z ogrodzeniem przy kościele, tak więc poprawi się też estetyka miejscowości, a mieszkańcy zyskają nowe, odświeżone tereny zielone.
Tutaj dofinansowanie to ma być kwota trzy miliony złotych.
Tak, dokładnie około trzech milionów złotych, niecałe trzy miliony złotych.
I inwestycje podzielą się po połowie, jeśli chodzi o wysokość.
Po półtora miliona na każdą z parafii.
Dwa miliony z kolei to wsparcie na inwestycję drogową na ulicy Bogusław w Jarocinie.
Tak, to kolejne dobre informacje, które w ostatnich dniach do nas trafiły. Blisko dwa miliony złotych z dofinansowania udało się nam pozyskać z Rządowego Funduszu Polski Ład i z tego, w ramach tego zadania będzie wykonany remont ulicy Bogusław w Jarocinie. Będziemy to zadanie realizować już na początku przyszłego roku.
Tam będzie tylko wykonywana nawierzchnia drogi.
No właśnie nie. Dzięki tej inwestycji mieszkańcy zyskają również oświetlenie uliczne, odwodnienie oraz ciąg pieszo-rowerowy, tak więc też rozwiniemy sieć ścieżek rowerowych w mieście. W tym roku chcemy dokonać przetargu, procedury przetargowej, wyłonić wykonawcę, tak aby jak tylko warunki pozwolą, w przyszłym roku mógł wchodzić i wykonywać inwestycje.
Są też kolejne informacje dotyczące dofinansowań.
Tak, ostatni czas to dobry czas dla wszystkich mieszkańców naszej gminy, bo zyskujemy kolejne środki. Udało się pozyskać pieniądze na remont drogi ulicy Wojska Polskiego w Jarocinie na odcinku od ronda przy Orlenie, tutaj do świateł przy Kościele Ojców Franciszkanów i, i tutaj w ramach tego zadania będziemy gruntowny remont tego odcinka wykonywać, co jest bardzo, bardzo potrzebne ze względu na to, że ruch jest bardzo duży i, i też jest to dość mocno uczęszczany przez pieszych odcinek, ponieważ prowadzi droga ta do, do dwóch szkół ponadpodstawowych, do których, do których sporo młodzieży uczęszcza i też dzięki temu zwiększymy ich bezpieczeństwo. A drugie zadanie to przebudowa ulicy Poznańskiej w Jarocinie, a więc drugi koniec miasta i tutaj wartość projektu to prawie cztery miliony złotych, dofinansowanie blisko trzy miliony złotych.
No i pojawi się też innowacja w Jarocinie, budowa integracyjnego placu zabaw.
Tak, to jest rzecz, o którą staraliśmy się już od dłuższego czasu i udało się. Budowa tego placu zabaw będzie kosztować nas około osiemset tysięcy. Dofinansowanie pięćset pięćdziesiąt tysięcy pochodzi z Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych PFRON, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy uzupełnimy z budżetu miasta. Tak więc myślę, że już na kolejny Dzień Dziecka dzieci z niepełnosprawnościami będą miały nowe miejsce, swoje miejsce w gminie, z którego będą mogły korzystać.
Bo to będzie pierwsze takie miejsce przystosowane dla osób niepełnosprawnych.
Dokładnie, to będzie pierwszy tego typu obiekt nie tylko w gminie, ale z informacji, jakie posiadam, to nawet w powiecie. Do czerwca przyszłego roku chcemy, aby był wykonany.
Za dzisiejszą rozmowę dziękuję. Wiceburmistrz Jarocina Bartosz Walczak był naszym gościem.
Dziękuję serdecznie i do usłyszenia. Pozdrawiam.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.